Kapitan z Kartuz ze szkoły numer 5. Dziewczynki. Czwarte miejsce Banino, kapitana z Banina prosimy. Ale do mnie tu wejdźcie pod to szarfo, macie prawo, kapitanowie. Kartuzy. Kartuzy? Banino. No proszę tutaj. Z tej strony. O. Czwarte. Kartuzy, czekamy na kapitana Kartuz z dziewcząt ze szkoły podstawowej.
Weź tam jakąś.
Nie ma. Szkoła Przodkowo, kapitan prosimy. I na pudło proszę. Drugie Tuchlino.
I pierwsze miejsce.
I Chmielno prosimy, kapitan. To są zwycięzcy dzisiejszych biegów, pierwsze 5 drużyn. A teraz pana przewodniczącego Rady Gminy Chmielno i pana przewodniczącego Starostwa Powiatowego prosimy o wręczenie nagród. Przy aktywnym udziale księdza proboszcza.
Ja to ciągle noszę na treningi.
Można robić zdjęcia. I chciałem jeszcze tylko powiedzieć,